Witaj na kanale Wszystko o Anime. Ja jestem Aninakin i zapraszam was do materiału, który nazwałem Jujutsu Extra. Głównym zamysłem programu jest, abyście wy w komentarzach zadawali pytania na temat Jujutsu Kaisen, a ja wybiorę najbardziej ciekawe lub najbardziej lajkowane komentarze i odpowiem na nie w następnym odcinku. A więc zapaszcie sobie gorącą herbatkę i zapraszam was do oglądania. Zapraszam także na Discorda tego kanału, link jest w opisie. Ponad osiemdziesiąt pięć procent ludzi oglądające te filmy nie subskrybuje mojego kanału, więc jak możesz, zostaw suba i zapraszam was do oglądania. Ile lat ma Gojo? Mistrz Itadoriego, Fushiguro i Nobary jest najpopularniejszą i zdecydowanie najpotężniejszą postacią z Jujutsu Kaisen. Pytanie brzmi, ile Satoru ma lat? Co ciekawe, nie jest to ukryte, jak z innymi postaciami z innego anime, jak na przykład Levi'a, a wiemy, że Gojo Satoru ma dwadzieścia osiem lat i urodził się siódmego grudnia. Dlaczego Gojo zakrywa oczy? Jak wszyscy wiemy, Gojo zakrywa oczy tak jak Kakashi z Naruto, zakrywa kawałek twarzy. Dlaczego to robi? Czy jest to po coś? Co ciekawe, tak. Gojo w trakcie walki nie używa swoich oczu, bo częste używanie szybko go męczą. Gojo posiada moc, która nazywa się sześć oczu, a jest to moc rodzinna przekazywana z krwi. Oczywiście jest to bardzo rzadkie jujutsu. Gojo kontra Sukuna. Kto by wygrał? Sukuna, jak wiadomo, jest najpotężniejszą klątwą, którą boi się każdy, czy to czarownik jujutsu, czy każda inna klątwa. Gojo jest najsilniejszym czarownikiem jujutsu i jak wspomniał, to pokonałby Sukunę. Ale jaka jest prawda? Niestety jeszcze nie wiemy, więc możemy gdybać, ale zdecydowanie Gojo jest jedyną osobą zdolną do pokonania Sukuny. Kto według was by wygrał? Jak sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Co chce Sukuna od Megumi? Sukuna bardzo zainteresował się Megumim, co często widać, czy to w mandze, czy w anime. Pytanie tylko, czego od niego chce? A chce, by Megumi był jego gospodarzem, takim jak jest Itadori. Używając swoich technik i technik Fushiguro, Sukuna ma szansę pokonać Gojo. Kogo boi się Gojo? Najpotężniejszy czarownik Jujutsu. Jedyny zdolny do pokonania wszystkich klątw, w tym prawdopodobnie samego wielkiego Sukuny. Ma tylko jeden strach, który go paraliżuje. Czym jest? Czy jest to może jakaś inna wielka klątwa? Może coś straszniejszego? Co ciekawe, nie. Gojo boi się kobiet, co jest trochę komiczne. Dlaczego Gojo jest taki potężny? Nauczyciel liceum Jujutsu, czyli Satoru Gojo, jest najpotężniejszy. To wiadomo i ciężko się z tym kłócić. Ale dlaczego tak jest? Okej, więc są trzy wielkie rodziny w świecie Jujutsu Kaisen. Gojo pochodzi z jednej z nich, a jego siła jest spowodowana tym, że odziedziczył dwie najpotężniejsze wrodzone techniki, czyli sześć oczu i moc nieskończoności.
Czy Itadori i Sukuna są spokrewnieni? Nie wiemy dokładnie. Być może jest to prawda, ale jest to tylko teoria. Skoro Gojo stwierdził, że raz na tysiąc lat rodzi się człowiek, który da radę okiełznać moc Sukuny w sobie, to może są spokrewnieni. W shounenach nie jest to coś rzadkiego, a nawet bardzo często zdarza się, że takie postacie mogą być spokrewnione. Czy tak jest? Póki co nie wiemy, ale nie można tego wykluczyć. Czy Sukuna był człowiekiem? Tak. W przeszłości, czyli ponad tysiąc lat temu, Sukuna był ludzkim czarodziejem, który zabił dużą część czarowników Jujutsu ze Złotego Wieku Czarodziejów. Po udanym zabiciu Sukuny udało się czarodziejom uwięzić jego duszę w palcach, których teraz szuka Itadori. Czy w Jujutsu Kaisen są postacie innej orientacji? W każdym nowym anime, czy w kreskówkach widzimy chociaż jedną postać z inną orientacją. Jak jest w Jujutsu Kaisen? Co ciekawe, póki co nie ma ani jednej takiej osoby. Ile palców zjadł Itadori? Po rozdziale sto czterdziestym siódmym Itadori póki co pochłonął aż piętnaście palców Sukuny, więc zostało mu jeszcze pięć palców, by zakończyć żywot Sukuny. Ale znając naszą klątwę, wykorzysta swoją jedną minutę, by zrobić wiele złego, ale tego dowiemy się w przyszłości, czy to w anime, czy prędzej w mandze, więc wystarczy nam tylko czekać. A więc materiał dobiegł końca. Zadawajcie pytania w komentarzach i zachęcam was do wspierania kanału, by wasze pytanie pojawiło się priorytetowo w materiale. Zachęcam także do subskrybowania kanału, by nie ominął was żaden nowy film na tym kanale. Ale póki co ja się z wami żegnam, do następnego i cześć!